Jest oczywiście niebezpieczny i jak szereg badań pokazuje, rocznie ginie wiele tysięcy ludzi z powodu zanieczyszczenia smogiem, z powodu wdychania substancji, głównie metali ciężkich, ale tu w sukurs przychodzi nam wiele substancji naturalnych, które wykorzystujemy w celu detoksykacji metali ciężkich. Moimi ulubionymi są algi morskie, morszczyn, ponieważ są, tu przynoszą, zresztą w ogóle są to fantastyczne substancje, które przynoszą nam mnóstwo korzyści. Fantastycznie detoksykują z metali ciężkich i w zasadzie osoby żyjące w miastach mocno narażone na wdychanie tego powietrza powinny to włączyć na stałe do swojej diety. Algi wymieniłam na pierwszym miejscu, bo oprócz detoksykacji z metali ciężkich mają jeszcze mnóstwo innych nieprawdopodobnie cennych dla nas właściwości. Również dostarczają nam fantastyczną ilość białka, bo wbrew temu, co się słyszy, nie są to roślinki, tylko małe zwierzątka. W związku z tym mają aminokwasy egzogenne, te, których nie potrafimy sami produkować. W związku z tym dlatego w detoksykacji są dużo lepsze od roślin. No, nie mamy na to zbyt wiele wpływu, ponieważ musimy wdychać takie powietrze, jak jest nam dane dookoła, ale możemy się skutecznie przed tym bronić, bo jest szereg substancji naturalnych, które spożywane bronią nas i mogą świetnie z tych metali detoksykować. Na pierwszym miejscu są to algi morskie i wodorosty, które oprócz szeregu innych właściwości ustawiłabym tu na planie pierwszym. Na drugim świeże liście kolendry, na trzecim yy, herbatę rooibos. Są to trzy naturalne substancje, które stworzyła nam natura, które absorbują metale ciężkie i pozwalają się nam ich pozbyć. Jod jest to odkryty od około, taki renesans jod przeżywa w ogóle w medycynie przeciwstarzeniowej, w dietetyce od około dziesięciu lat, kiedy zauważono, że receptory dla jodu nie znajdują się tylko w tarczycy, ale znajdują się w mięśniach, znajdują się w gruczole sutkowym u kobiet, stąd często niedobory jodu kojarzone są z nowotworem piersi. Oczywiście na pierwszy plan wychodzi tarczyca, ale również możemy tracić siłę mięśniową, również poprawia nam znacznie obrót tlenem. Osoby chorujące na astmę, chorujące na alergię, chorujące na y, szereg schorzeń płucnych często cierpią na deficyty jodu. Dotyczy to również alergików na szereg substancji.